Jestem Aleksandra Łukaszewicz, jestem doktorantką na Wydziale Architektury.
Nazywam się Agnieszka Marek, jestem doktorantką Politechniki Wrocławskiej.
A czy ktoś pokusi się na przykład na zrobienie sklepu z zabawkami? No bo chyba też musi być w mieście sklep z zabawkami, nie? Koniki, a tak, ale jest taka właśnie huśtawka, że dla dwóch osób.
Warsztaty te właśnie miały na, na celu zaproszenie dzieci do, do współpracy właśnie takiej dwutematycznej, w zależności od wieku i od właśnie takiej percepcji ruchowej dzieci. Jeden z tematów to właśnie było miasto z perspektywy jednego metra i to właśnie jest jednym z elementów tego rodzaju warsztatu. Właśnie miało na celu pokazanie ich wizji tego obszaru, tej wysokości miasta, o której my często zapominamy i nie dostrzegamy, tudzież uważamy po prostu za brudną i mało istotną.
Poziom wieku odpowiada mniej więcej poziomowi wzrostu, czyli e, tematyce warsztatów miasta z poziomu jednego metra.
Jednak wpływ w tym młodym wieku na, na ich inteligencję, na ich rozwój przestrzenny, przede wszystkim percepcji przestrzennej, jest niezwykle ważny, dlatego im prędzej będzie um, taka tematyka pojawiała się w ich zajęciach, w ich urozmaicaniu czasu, tym prędzej będą właśnie rozwijały się w zakresie percepcji przestrzennej i właśnie odbioru przestrzeni, architektury. Tutaj dzieciaki chociażby przedstawiają nam swoją wizję tego, jak powinna wyglądać elewacja w mieście. Chociażby to jest taki poziom, który one najczęściej oglądają, a którego my nie dostrzegamy. I to jest właśnie ich propozycja, ich fantazja na temat tego, jak powinny właśnie wyglądać budynki, jak powinno wyglądać miasto. No i ja myślę, że możemy się od nich wiele nauczyć, obserwując ich pracę.
Z tych warsztatów też byliśmy bardzo ciekawi, co dzieci będą chciały zaprojektować ze swojej strony, z tego, jak one postrzegają miasto, gdyż często na poziomie tego jednego metra znajdują się brudne kubły, których nie wolno dotykać, jakieś brudne ławki, śmieci, szaro-burę kolory. I chcielibyśmy także czegoś nauczyć się od dzieci, być może mają jakąś wiedzę nam do przekazania, w jaki sposób projektować przyziemia budynku, żeby dla nich ciekawe, żeby schodzić do ich poziomu odbioru.
Druga część warsztatów to właśnie warsztaty, które odbywają się chociażby tutaj też obok. To z kolei są zajęcia bardziej urbanistyczne. Tutaj dzieciaki mogą zaproponować swoją wizję miasta. W skali, pracują tutaj jakby w skali całego miasta, proponując własną wizję architektury, własną wizję przestrzeni i tego, jak powinno wyglądać otoczenie najbliższe i dalsze obiektów.
Na przykład tutaj teraz projektujemy plac zabaw dla dzieci w parku. Zaraz obok są jakieś domki.
I, że tak powiem, wieloletnie jakieś doświadczenie pokazuje, że taka edukacja ma sens i ma ogromne znaczenie. Dwustronne. Z jednej strony dla, dla naszych przyszłych pokoleń, dzieciaki ucząc się architektury i edukacji architektonicznej, myślę, że będą w przyszłości lepszymi odbiorcami i lepszymi inwestorami. Natomiast my, architekci, uczymy się od tych najmłodszych tego, o czym często zapominamy, wchodząc w taką strukturę już czysto formalno-prawną.
Dzieciaki mają bardzo często niesamowite pomysły i taki sposób myślenia, że po prostu jest dla mnie to niesamowicie interesujące, jakie pomysły przychodzą im do głowy. Wyobraźnia naprawdę nie ma żadnych granic. Dzieciaki, jak widać, uwielbiają kolory, um, lubią miękkie, plastyczne e, kształty, um, lubią roślinki, lubią zwierzęta, to zresztą widać po elewacjach, jak e, są projektowane. I lubią różnorodność, naprawdę można zobaczyć po ich pracach.
Zainteresowanie było duże i zebrało zarówno dzieciaki właśnie tak jak tutaj chociażby ze szkół podstawowych, jak i również pojawiały się przedszkolaki, a nawet pojawiło się zainteresowanie ze strony osób, rodziców, którzy prowadzili dzieci w wieku dwóch, trzech lat. I wbrew pozorom te warsztaty też przyniosły niezwykłe owoce, a nawet powiem szczerze, zaskoczyły nas, ponieważ zazwyczaj takie zajęcia odbywały się od wieku przedszkolnego. Tutaj akurat dzieciaki w wieku dwóch lat i trzech lat naprawdę wykazały się niezwykłą fantazją.